Tabaka, Panorama.
Rozpoczęły się zdjęcia do teledysku promującego sztandarową piosenkę Fundacji D K M S pomagającej chorym na białaczkę. Na planie znalazły się same znane twarze. Pomysłodawcą tego projektu jest raper Krzysztof Gorzki Koszkiewicz. I chwała mu za to, dodaje Anna Morawska.
Jesteś potrzebny, pomaganie jest trendy. To pierwsze zdjęcie do teledysku Pomaganie jest trendy. Raper Gorzki postanowił w ten sposób pomóc chorym na białaczkę, po tym jak z tą chorobą musiał się zmierzyć jego przyjaciel. Dla innych wciąż brakuje dawców szpiku.
Przekazując komuś pomoc, tak naprawdę pomagamy sobie, swojej, że tak powiem, psychice. Dajemy sobie uśmiech, mamy tę świadomość, że ktoś dzięki nam żyje.
Teledysk ukaże się tuż po świętach. Wystąpi w nim światowej sławy raper Mopreme Shakur, brat nieżyjącego legendarnego Tupaca. Polskie gwiazdy przekonują, że warto pomagać, rejestrując się jako dawca szpiku.
Robiąc naprawdę niewiele, a tutaj rejestrując się w bazie dawców szpiku, możemy ocalić komuś życie i, i to jest wspaniała akcja. No i o to chodzi w tej akcji, żeby każdy dowiedział się o akcji, żeby każdy mógł się kiedyś zastanowić, czy oby też on ja mógłby pomóc.
Na pomoc czeka trzydziestotrzyletnia Natasza Grądalska, która od dwóch miesięcy zmaga się z ostrą białaczką. Jest już po drugiej chemioterapii i nie była w stanie z nami porozmawiać. Dziś Dzień Dawcy dla Nataszy zorganizował jej brat.
Dzisiaj kilkadziesiąt osób oddało próbkę krwi bądź śliny do badania antygenu zgodności tkankowej, zarejestrowało się w bazie Fundacji D K M S.
Tyle, że prawdopodobieństwo znalezienia bliźniaka genetycznego dla Nataszy to jeden do dwudziestu pięciu tysięcy. Oprócz niej na szpik czeka około pięciuset osób.
Mogę się przy-, przysłużyć w końcu komuś i mnie to wiele nie kosztuje, mogę komuś uratować życie.
Nie wychodząc z domu można zostać potencjalnym dawcą szpiku, rejestrując się na stronie w w w kropka d k m s kropka p l. Fundacja przesyła formularz pocztą.
Trzeba wypełnić właśnie formularz rejestracyjny, pobrać wymaz jamy ustnej i odesłać taki zestaw do nas.
Pobieranie szpiku nie boli i jest zupełnie bezpieczne dla dawcy, a ratuje życie. Anna Morawska, Panorama.
Z okazji dzisiejszej